Witajcie, witajcie. W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Sosnowca. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda na dzień dzisiejszy sytuacja po wyburzeniu byłego Instytutu Medycyny Pracy w Sosnowcu. Tu już trwają takie prace końcowe, porządkowe na tym placu. Już po budynku nie ma śladu. Widzę, że częściowo już ten ciężki sprzęt, który tutaj pracował, jest wywożony. Zostały tutaj chyba jeszcze tylko, tam widzę, jest jedna koparka i tam jeszcze jest taki pik, który kruszy jeszcze stare jakieś tam fundamenty. Zobaczcie. No, cały plac tutaj już wkoło jest ładnie no, zagospodarowany taką dużą koparką z ogromną łychą, co taki miała takie sitko. No, przesiewana była tutaj ta ziemia, odzyskiwany jeszcze był gruz. No a tutaj zobaczcie, no ten teren jest grodzony, taka siatka tutaj powstaje. Tu już częściowo ten płot metalowy zostaje rozbierany. No także lada dzień chyba ta firma, która wyburzała tutaj ten Instytut Medycyny Pracy, no, zakończy swoje prace i no, wyniosą się gdzieś w inne miejsce. A my tutaj popatrzmy jeszcze, co się tutaj dzieje. Tutaj już powstaje też nowa brama wjazdowa, także tamtej poprzedniej też już widzę, że nie ma. No, tutaj od strony tego budynku, tego parku w zasadzie po Domu Pomocy Społecznej też już tam nie ma, już tam nowe ogrodzenie powstaje. Tam taka kopareczka malutka też tam widzę, że pracuje i ciągną dalej to ogrodzenie już nowe. No, także Tyle się tutaj aktualnie dzieje na tym terenie. No dzisiaj taka piękna pogoda, cieplutko. No także no za kilka dni może już te drzewa zaczną się zielenić. No i już nie będzie za bardzo widać, co tutaj się na tym placu dzieje. No także taka krótka relacja z aktualnej sytuacji na placu no, budowy, no można tak to powiedzieć, plac budowy, plac rozbiórki, jak kto nazwie to, to już jest jego sprawa. No ja Wam dziękuję. No i znowu za kilka dni pokażę Wam, co się tutaj będzie działo. No a dzisiaj Wam już dziękuję. Napiszcie jakiś komentarz, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. No i do kolejnego wejścia. Trzymajcie się. Cześć.